Spotkałem księdza, lat może 40 kilka, i po chwili rozmowy on tak na pożegnanie mówi szeptem: wiesz, ja to już mógłbym umrzeć. Znaczy ja już jakby nic mnie tak nie kręci, że ja już bym się chciał spotkać z Panem. Spotkałem zakonnicę, która mówi: no już byłam tą katechetką 20 lat, jestem gotowa. Jestem gotowa na spotkanie z Panem. Spotkałem małżonkę, dzieci trochę już odchowane, i ona mówi: kocham męża, kocham te moje dzieci, ale jeszcze bardziej kocham Jezusa. Mogłabym umrzeć. Podziwiam tych ludzi. Podziwiam ich gotowość. Ale jednocześnie pomyślałem, że jest to rodzaj takiego papierka lakmusowego tych wszystkich naszych deklaracji wiary i miłości do Pana Boga. Święty Paweł mówi: dla mnie żyć to Chrystus, umrzeć to zysk. We wszystkim chodzi o Chrystusa. Będę żył, jeżeli On chce, żebym jeszcze był z wami i dla was. Ale ja chcę być zjednoczony z moim Panem, z moim źródłem. Co jest pierwsze? Co jest rzeczywiście moją pierwszą miłością? Na ile to jest miłość deklaratywna, a na ile jest to coś, co może się dzisiaj wydarzyć i mogę powiedzieć: Panie, jestem gotowy dzisiaj. Tęsknię za Tobą.
Na wyjazdach z duszpasterstwem też mamy uczty i na naszych kajakach ucztą było po prostu to, że po całym dniu wiosłowania, później po rozbiciu się w miejscu, które udało się znaleźć, po rozpaleniu ogniska, przygotowaniu jedzenia, w końcu mogliśmy coś zjeść. To była dla nas uczta, niezależnie od tego, co tam było do jedzenia, to była uczta i wtedy im większa pojemność menażki, tym lepiej. To nic, że zajmuje dużo miejsca, że jest ciężka i tak dalej, wtedy ta pojemność się liczy. Podobnie jest na uczcie, o której mówi Jezus, bo tam chodzi o pojemność naszego serca. Nasze serce ma pojemność i ten, kto się wywyższa, Różne rzeczy do tego serca wrzuca, jakby zapełnia to. Serce ma pojemność, a ktoś to może zapełnić opinią innych ludzi, popularnością, karierą, wynikami w nauce, swoim wyglądem. Nie? I może się tak porównywać z innymi ludźmi i to swoje serce zapełniać różnymi sprawami. I to będzie serce, które może być w pewnym momencie niezdolne do przyjęcia Pana Boga. Ale jest też ten drugi, który się poniża, który staje przed swoim Stwórcą. Jest stworzeniem, staje przed Stwórcą i mówi: nic nie mam. Nie mam nic, czym mógłbym Ci zaimponować albo Ci zapłacić, ale po prostu chcę Ciebie. I to jest to najbardziej pojemne serce, do którego przychodzi Pan Bóg, wypełni po brzegi to serce i wtedy taki człowiek będzie wywyższony, bo on będzie świątynią samego Boga. Z tym nic nie może się równać.